Od wczoraj trwa totalny chaos. Polacy naprawdę obawiają się, że Binance wyzerował im konta. Jak możemy przeczytać jeden z postów? Czy ma ktoś dzisiaj problemy techniczne z Binance? Pytam, ponieważ u mnie na koncie zauważyłem rano wyzerowane ceny krypto. No więc o co chodzi? Odpowiedzią jest ogłoszenie Binance o zawieszeniu handlu spot na U S D T, czyli na Tetherze, w Europie od trzydziestego pierwszego marca. Nowe regulacje MiCA zmieniają rynek stablecoinów. Co to oznacza dla inwestorów? Jak możemy przeczytać? Binance oficjalnie wstrzymuje handel spot na U S D T, aby dostosować się do regulacji europejskich. No ale spokojnie, wpłaty, wypłaty i kontrakty perpetual nadal działają. Pary stablecoinów zgodne z rozporządzeniem MiCA, czyli na przykład U S D C czy E U R I oraz pary fiat do euro, pozostają dostępne i niezmienione. Oprócz Binance podobne kroki podjęły też Bitstamp czy Crypto kropka com. No ale czy to koniec U S D T w Europie? Nie. Binance sugeruje konwersję U S D T na U S D C, jednak nadal możesz używać Tethera do przelewów i tradingu na kontraktach terminowych. Warto się zastanowić, czym się różni U S D T i U S D C, bo to dwa najpopularniejsze stablecoiny na rynku. Choć oba mają na celu utrzymanie wartości jeden do jednego względem oczywiście dolara, różnią się pod względem przejrzystości, regulacji, zastosowań, no i adopcji. U S D T wielokrotnie był krytykowany za brak regularnych audytów i niejasności dotyczące rezerw. Dodatkowo operuje w mniej uregulowanym środowisku, co sprawia, że jest bardziej popularny w regionach z luźniejszymi przepisami. Jednak brak zgodności z regulacjami budzi obawy wśród instytucji. I właśnie U S D C, robiony przez firmę Circle, jest w pełni zgodny z przepisami amerykańskimi oraz unijnymi. Circle współpracuje z regulatorami, co czyni go preferowanym wyborem dla instytucji, no i dla firm. Zobaczcie, Circle współpracuje z BlackRock, Visą, Mellon, MoneyGram. Z drugiej strony U S D T to najczęściej używany stablecoin na świecie z największą kapitalizacją rynkową i z największą płynnością. I to właśnie on jest szeroko akceptowany na giełdach i często wykorzystywany do handlu. Z kolei U S D C dopiero zyskuje popularność, szczególnie w ekosystemie DeFi. Spójrzcie sobie na ten wykres. W ostatnim roku bardzo mocno zwiększyła się podaż U S D C, ale jeżeli sobie oddalimy, ilość U S D T w obiegu jest przerażająco ogromna i tak naprawdę oni wciąż mintują nowe tokeny. A więc wybór między U S D T a U S D C zależy od potrzeb użytkownika, ale na ten moment Unia Europejska i regulatorzy niestety uważają, że przejrzystość U S D T jest niewystarczająca. I to właśnie Tether historycznie miał problemy z pełnym pokryciem rezerwami, co wywoływało ogromne kontrowersje. I właśnie rezerwy U S D C są regularnie audytowane i składają się głównie z gotówki oraz krótkoterminowych obligacji skarbowych właśnie w U S A. Popyt na U S D C od Circle gwałtownie rośnie dzięki współpracy z Visa i Mastercard, co wskazuje na znaczący rozwój, ponieważ pozostaje on kluczowy dla płatności cyfrowych. Podsumowując, Panika na razie nie jest wskazana. Jeśli nie ma satysfakcjonującej pary dla Ciebie na rynku spot, na Binance, zawsze możesz użyć funkcji konwersji i zmienić w dowolny inny token, również za pomocą zlecenia limit, które jest dostępne przy konwersji. Dajcie znać, czy spotkały Was dzisiaj jakieś nieprzyjemności na giełdzie, czy uważacie, że ta zmiana jest problematyczna, czy wzbudza w Was obawy. Do usłyszenia.